Serwus moi drodzy, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z TBR-em na wiosnę, czyli z książkami, które planuję przeczytać, no może nie w najbliższym miesiącu, ale w najbliższym czasie. Mam tutaj całkiem pokaźny stosik, więc stwierdziłam, że Wam je pokażę i pokrótce sobie o nich opowiemy. I zrobimy to w taki sposób, jaki już kiedyś Wam pokazywałam książki, czyli przeczytamy sobie pokrótce, o czym dana książka jest i sprawdzimy, jakie oceny ma na Lubimy Czytać. Także już nie przedłużam i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zacznę od książki, którą kupiłam już jakiś czas temu i Wy ją widzieliście, ponieważ pokazywałam Wam w jednym z moich filmów. Położyłam na półce i trochę o niej zapomniałam, więc stwierdziłam, że to jest dobry czas, żeby do niej wrócić. I jest to, słuchajcie, Zapach mężczyzny Agnety Pleijel, czyli druga część Wróżby, którą już przeczytałam. Bardzo mi się podobała. Na moim Instagramie też napisałam o niej parę słów, więc jeżeli macie ochotę poczytać, to Was oczywiście zapraszam. I stwierdziłam, że najwyższy czas, żeby przeczytać drugą część, która notabene podobno jest dużo lepsza od tej pierwszej, więc tym bardziej jestem ciekawa. Kolejna po entuzjastycznie przyjętej Wróżbie odsłona autobiograficznego cyklu szwedzkiej pisarki. Narratorka studiuje w Göteborgu, próbuje znaleźć własną życiową drogę, szuka równowagi w relacjach z matką i ojcem, który zostawił rodzinę. Przede wszystkim jednak chłonie świat, chce się rozwijać, doświadczać rzeczywistości wszystkimi zmysłami. Rekonstruując młodzieńcze lata, opowiada o miłości, tej zmysłowej i tej do literatury, o odkrywaniu świata i siebie, o kreowaniu własnego życia i o pisaniu. Przez karty powieści przewijają się mężczyźni, przelotni kochankowie narratorki i ci, którzy zostali w jej życiu na dłużej. A przede wszystkim książki, które inspirują, napędzają, nie dają spokoju. W tle toczy się rewolucja obyczajowa lat 60. I ta książka, słuchajcie, na Lubimy Czytać ma ocenę 7,6, także całkiem, całkiem wysoko. Jako kolejną mamy takiego cieniuszka, czyli Ukochane równanie profesora. O tej książce również Wam już opowiadałam, pokazywałam też w którymś z filmów. No i w końcu do niej sięgam, także cieszę się, ponieważ książka w ogóle na Lubimy Czytać ma ocenę 7,7, więc też bardzo wysoko. I teraz pokrótce o czym jest. Jak przystało na wybitnego matematyka, profesor ma swoje dziwactwa. Pewnego dnia w progu jego domu pojawia się nowa gosposia z synem, od tej pory nazywanym pieszczotliwie pierwiastkiem. Wspólne życie pokaże, że znacznie łatwiej napisać skomplikowane równanie niż ułożyć relację z drugim człowiekiem. Brzmi bardzo ciekawie. Ukochane równanie profesora Yoko Ogawy zostało wyróżnione pierwszą w historii nagrodą przyznawaną przez japoński kolektyw księgarzy. Ta kameralna opowieść do dziś pozostaje bestsellerem i uznawana jest za jedną z najukochańszych powieści współczesnej Japonii, więc najwyższy czas ją przeczytać. Jako kolejną z mojego stosiku wybrałam książkę Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Bardzo dużo dobrego o tej książce słyszałam, zbiera naprawdę świetne opinie. Poza tym na Lubimy Czytać ma ocenę 8,2 na 10, więc jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jest to w ogóle książka, która zdobyła nagrodę za najlepszą amerykańską książkę prozatorską.
Jest to niezwykła opowieść o rodzinie i przyjaźni. I teraz tak pokrótce. Arystoteles jest krnąbrnym nastolatkiem, którego brat siedzi w więzieniu. Dante to wszystko wiedzący chłopak patrzący na świat w niezwykły sposób. Kiedy spotykają się na basenie, wydaje się, że nie mają ze sobą nic wspólnego, ale gdy ci samotnicy zaczynają spędzać czas razem, odkrywają, że łączy ich szczególna więź, taka, która wszystko zmienia i trwa przez całe życie. To dzięki tej przyjaźni Ari i Dante poznają najważniejsze prawdy o sobie i odkrywają, jakimi ludźmi chcą być. Podobno czyta się to wspaniale, więc tym bardziej jestem niesamowicie ciekawa. Kolejne dwie książki, które planuję przeczytać, które chcę Wam pokazać, są to, słuchajcie, thrillery. I dlaczego się tak uśmiecham? Ponieważ, słuchajcie, jest to TBR na wiosnę, więc wydawać by się mogło, że to mają być takie pogodne książki, radosne, natomiast tutaj będziemy mieć dwa thrillery. I słuchajcie, dlaczego ja czytam thrillery wiosną? A to dlatego, że ja nienawidzę się bać, nie znoszę i w ogóle nie oglądam horrorów, nie oglądam thrillerów i rzadko też po takie książki sięgam. Znaczy, jeżeli chodzi o kryminały, to jest tutaj już jakby mi bliżej, natomiast horrory czy thrillery gdzieś tam niekoniecznie. Ale czytam je właśnie na przykład wiosną lub latem, ponieważ dni są wtedy dłuższe, dużo później zapada zmrok, więc tego strachu jest jakoś tak troszeczkę mniej i po prostu przyswaja mi się je łatwiej. <laughs> Dlatego też ja wiosną czytam właśnie takie bardziej straszne, można nawet powiedzieć przerażające książki, bo gdzieś tam moja wyobraźnia jest dość mocna i ona czasem potrafi mi takie rzeczy pokazywać w głowie, że nie ma sensu sobie tego dokładać, dlatego jeżeli czytam je sobie w ciągu dnia, jest mi po prostu łatwiej. Dlatego najpierw, jeżeli chodzi o pierwszą, jest to książka Zmuszona, by zabić. To jest, słuchajcie, książka, która bardzo długo leży mi na półce. Nie pamiętam, skąd ją mam, ale jakoś tak położyłam, leżała i jak teraz zrobiłam sobie przegląd właśnie książek, które będę chciała przeczytać w najbliższym czasie, to ona rzuciła mi się w oczy i stwierdziłam, że to jest właśnie ten moment. Jeżeli o nią chodzi, ona ma na Lubimy Czytać ocenę 7,3 i pokrótce o czym jest. Mark i Ivy mają burzliwy romans. Ivy przywróciła wiarę w życie Marka po śmierci jego żony. Kiedy jednak Ivy odnosi różnego rodzaju obrażenia cielesne, jej przyjaciele zaczynają podejrzewać o to Marka. Czyżby namiętny romans przerodził się w piekło? Wezwana w środku nocy do ich rezydencji sierżant Stephanie King znajduje w łóżku dwa brutalnie zamordowane ciała, które trudno zidentyfikować. Gdzie zaczyna się morderstwo? W chwili, kiedy następuje pierwsze pchnięcie nożem, czy w momencie pierwszej myśli o popełnieniu zbrodni? Zmuszona, by zabić to mroczny thriller psychologiczny z charakterystycznymi dla Abbott stawieniem czytelnika przed koniecznością trudnego wyboru moralnego i mistrzowską charakterystyką postaci. Nie dość, że thriller, to jeszcze psychologiczny, będzie ciekawie. I druga książka, słuchajcie, to jest Zamiana. Tutaj jest troszeczkę gorzej, ponieważ mamy 6,1 na 10, ale i tak wysoko.
I o czym ta książka jest? Uważaj, kogo wpuszczasz do domu. To miał być dla nich wyjątkowy tydzień, z dala od codziennej rutyny, dziecka i zmartwień. Nowy początek dla pogrążonego w kryzysie związku. Caroline i Francis zamienili swoje mieszkanie w mieście na elegancki dom na drogim przedmieściu Londynu. Jednak Caroline szybko zaczyna odczuwać niepokój. Kwiaty w łazience, muzyka w salonie. Dla kogoś, kto jej nie zna, mogłoby wydawać się przypadkowe, jednak ona wie, że zostały wybrane specjalnie dla niej. Kiedy znaczących nawiązań do jej dawnego życia pojawia się coraz więcej, Caroline obawia się, że osoba, o której przez ostatnie lata starała się zapomnieć, desperacko pragnie powrócić do jej życia. A jej powrót oznacza, że Caroline i jej rodzina będzie musiała ponieść wysoką cenę za błąd popełniony w przeszłości. No, zapowiada się nieźle. Kolejna książka to jest coś, co również znalazłam na półce w momencie, kiedy sobie przeglądałam i wybierałam, co będę teraz czytać. I słuchajcie, jest to coś, czego ja dawno nie czytałam, ponieważ są to opowiadania. 22 niezwykłe opowiadania o inności, obcości i niezwykłych spotkaniach. Zarazem jest to wyznanie wiary w piękno i moc literatury w świecie, wyniszczonym przez wojnę i kryzys ekologiczny. Mocna, hipnotyzująca proza. Dawno nie czytałam takiej książki, więc tym bardziej jestem ciekawa i będzie to też coś innego od tych, które wybrałam dotychczas. Co prawda ma ocenę 6,5, więc nie jest aż tak wysoka, ale i tak jestem bardzo ciekawa, więc bardzo chętnie ją sobie przeczytam. I słuchajcie, jako ostatnią mam książkę, którą już zaczęłam czytać jakiś czas temu, ale jakoś tak odłożyłam. Jestem w zasadzie na drugim rozdziale. Po lekturze tej biografii perfumy Chanel nigdy nie będą pachniały jak dawniej. Poza różą stulistną, jaśminem, ambrą i ylang ylang można będzie w nich wyczuć zapach żydowskich pieniędzy, woń kolaboracji i nutę antysemityzmu. No, powiem Wam, że brzmi to dość przerażająco, ale jednocześnie ciekawie. Biografia, która jako pierwsza ujawnia szokujące fakty z życia legendarnej projektantki mody, współpracę z nazistami, długoletni romans z niemieckim szpiegiem i tajną misję dla Himmlera. Na Lubimy Czytać ma 6 na 10, także no nie jest też jakoś bardzo wysoko, ale jestem bardzo ciekawa tej książki. Dobrze, że do niej wrócę i że to właśnie jest teraz ten czas, żeby ją sobie przeczytać. Moi drodzy, to już są wszystkie książki, które planuję przeczytać w najbliższym czasie. Czy któraś zwróciła Waszą uwagę? Albo może czytaliście, dajcie mi znać. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby udało mi się to w najbliższym czasie przyjąć, pochłonąć, bo są to książki na tyle różnorodne, że myślę, że będę mogła sobie jakoś tam mieszać i nie będą mnie męczyć, nudzić. No i że to będą naprawdę ciekawe pozycje. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się taki spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach i subskrypcji. I widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pa, pa!